To chciałbym Was serdecznie przywitać w sobotnim vlogu serwisowym. Dzisiaj mamy H P, a dokładnie model sześćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić z niego coś, y, fajnego. On jest na wkłady sześćset pięćdziesiąt pięć i przede wszystkim ma kiepską jakość wydruku. Czy to fajne, to będzie lepsza jakość wydruku? No sprawdźmy, czy nam się to uda. Zapraszam do oglądania. Życzę Wam miłej, naprawdę fajnej soboty i całego weekendu. Zapraszam.
To zabieramy się za ów H P K, który do mnie tutaj dotarł parę dni temu. Ja w tym momencie już go pozwoliłem sobie podłączyć. A, widzimy jakieś, jaki jest kłopot. Kłopot jest taki, że jednak to brudzi. Brudzi i też rolki są ufumflane. Gdzieś się tam przelało z jednej strony. Czyli no mamy problem typowy dla tych drukarek, czyli zaschnięta głowica drukująca. Ja spróbuję dobrać się do tej głowicy. Nie miałem jeszcze tego urządzenia na serwisie akurat tego modelu. Problem z pojemnikiem z tusz. A czemu? No możliwe, że go nie ma. Jeżeli jest problem z pojemnikiem z tuszem, pierwsze co zrobię, a co to jest? trzysta sześćdziesiąt cztery, to powinien mieć sześćset pięćdziesiąt pięć. Coś tu w ogóle jest. Nie halo? Co on teraz powie? No tak, że nie mamy trzech wkładów. Zainstaluję najpierw wszystkie nowe. A czemu tam był trzysta sześćdziesiąt cztery, tego nie wiem. Ta drukarka obsługuje sześćset pięćdziesiąt pięć. Możliwe jakaś pomyłka. No nieistotne. Sprawdźmy, słuchajcie, najpierw tutaj po naszemu, czy jaki będzie efekt. Jak ja zainstaluję świeże wkłady i przygotowanie jak pójdzie, tak będzie wyglądać. Rozłożenie tego urządzenia nie powinno być zbyt skomplikowane. Nie wiem tylko, jak się dobrać tutaj pod ten wyświetlacz. Tutaj mamy, widzę, dwie śruby. Dobra, no jakoś, jakoś to zrobimy. Bo prawdopodobnie będę musiał dobrać się do... Wykryło wszystkie, dobrać się do yy, głowicy. No chyba że wystarczyło tylko tuszę wymienić. No, no wątpię, żeby ktoś tego nie sprawdził. Ale sama drukarka, tak samo jak model na, y, w tusze trzysta sześćdziesiąt cztery, jest naprawdę dobrym urządzeniem. Nie ma co ukrywać. Ja, ja te drukarki lubię. Yy, pomimo tego, że niewiele drukarek H P wpadają mi w gust. No tutaj widać, że czarny ma adekwatnie problem. No sprawdzimy. <clears throat> Może nie będzie trzeba nawet tego rozkręcać, poza tym, że wymienione są atramenty.
Dobra. Innego producenta pojemniki. Drukarka sobie wykryła. Przygotowanie. No nie wiem, naprawdę tego modelu nawet nie kojarzę. Jest opcja Wi-Fi. Wyposażony skaner, dość yy, mocna bryła tego urządzenia. No wkłady nie od tej drukarki, ale to już inna para kaloszy. Jakieś testy były robione. Żółte widzę, że jakoś tutaj namaszcza w porządku. Cała reszta natomiast nie. No sprawdźmy. Temu chyba już damy spokój. Bo widzę, że sobie pobrał wszystko, co powinien sobie pobrać. Też tutaj był wczoraj montowany dysk S S D. Także jeszcze sprawdźmy tylko, jak na przeglądarce się sprawuje. Dobra, tu mamy OK. Kluczyk, narzędzia, raport o stanie i tu będziemy najwięcej widzieć, co, co mu mogło dolegać. Mam też jeden H P po zalaniu, ale tam nie ma detekcji dysku. Zobaczymy, czy ten dysk rusza, ale to może już nie dzisiaj. Mhm, no tak. Czy to by było takie proste? No ja założyłem, słuchajcie, tylko wkład sześć tysięcy dwieście trzydzieści stron, a chciałem to rozkręcać. I jeszcze raz raport o stanie drukarki, a za chwilę zrobię raport o jakości druku. Poza tym, że nie były poprawnie tusze zainstalowane, tutaj nie było żadnych innych problemów, więc zobaczcie na tę głowicę. Oczywiście wymaga serwisu, bo te rolki trzeba doczyścić, tam gdzie jest wylane. Także rozbiorę to, ale chciałem z wami przeserwisować głowicę, narzędzia i jeszcze zrobimy jakość druku i to nam pokaże pełny obraz wszystkiego. No, na dobrą sprawę nie ma się czego czepić. Takie były opcje tutaj. Tutaj opcje, taka była jakość wydruku, wydruku wcześniejsza. Tusz y, zawsze jest y, kwestią też sprawdzenia, nie zawsze jest dobry. Przede wszystkim pamiętajcie, taka bardzo ważna ciekawostka. Jeżeli atrament ma swój odpowiednik, nie każdy je ma. Widzicie, te trzysta sześćdziesiąt cztery nie mają odklejanych karteczek, te mają. Ale czasami nie zassie nam atramentu, bo nie jest do końca zerwany. I to mógł być też powód zapowietrzenia się. One się wklejają dość mocno i zapobiegają, żeby powietrze się dostawało, przez co atrament nie wyjdzie tą stroną. Ten wkład już można przeznaczyć na, na złom, bo nie chcę testować, nie wiem jaki to jest tusz. Ja na pewno do Doczyszczę, nie wiem czy dzisiaj. Też nie wiem, czy będzie taka konieczność rozkręcania. Myślę, że też nie. Sprawdźmy to w ten sposób. Tutaj zauważcie, mamy, mamy to ulanie, to, to zanieczyszczenie tak zwane. Nawet do tego celu nie musimy zbytnio ingerować do wnętrza drukarki, bo jeżeli propanolem przeczyścimy, obracając wałkiem, to prędzej czy później tam się wszystko wytrze. Na kilku wydrukach nie powinno być problemu, żeby nam to pozostawało. Przede wszystkim też przed wysyłką, jak będę ją zwracał, to pierwsze co zrobię, to nie będę musiał wyczyścić gniazdo atramentu, żeby nam tutaj nie ciekło. To jest dokładnie ta, to wnętrze. Parę dni temu wam pokazywałem, że czy nie wyłączyłem lampki, że tutaj dość sporo tego było i ciekło. Wszystko na drukarkę wyleciało w tą stronę. Encoder na szczęście się nie upierdzielił. Nie jest zły, dlatego warto by było to wszystko zabezpieczyć i przeprowadzić serwis. Natomiast tak z tych prostych rzeczy, co możecie zrobić, jeżeli wam brudzi, to wyczyścić właśnie ten wałek, który ma styk z papierem. To jest bardzo ważne, żeby był czysty. Wiadomo, że pierwsze dwie, trzy strony one jeszcze mogą być przybrudzone. Tym bym się natomiast kompletnie nie stresował. Bo zauważcie, że już na wydruku jakościowym nie pozostawiało nam zbyt wiele tego syfu, ale warto to rozkręcić i też ten pojemnik na zużyty tusz wyczyścić. Serwis głowicy no nie będzie przeprowadzany z uwagi na to, że nie ma się czego czepić, poza tym, że właściwy atrament jest zainstalowany i taki, który ja używam, czy to wkład o sygnaturze sześćset pięćdziesiąt pięć, czy to tusz o numeracji trzysta sześćdziesiąt cztery. Aha. Posunięty był podajnik papieru kolorowego, i, przepraszam, foto, i dlatego drukarka bzyczała, chciała go zabrać, a tam go nie było.
Na początku jeszcze wyrzucił trochę, ale tak wygląda wydruk po założeniu świeżych atramentów do H P DESKJET Advantage sześćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć. sześćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć H P DESKJET Advantage. Bardzo długa, skomplikowana nazwa. Drukuje rewelacyjnie, musicie przyznać. Ja Wam bardzo dziękuję za tą sobotę. Myślałem, że będzie dłuższy serwis drukarki, natomiast yy, a, czekam jeszcze sprawdzenie tego, ale to za jakiś czas. Ja na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję i zabieram się za resztę obowiązków i dziękuję za atencję, miłego tygodnia. Subskrybujcie kanał i oczywiście pamiętajcie, jesteśmy na Patronite. Dzięki, cześć!